Paweł Sobkowski i włączył się Michał Łuczewski. Zarówno na czacie, jak i w badaniach mieliśmy dużo takich też przykładów nieperfekcyjnych ludzkich menadżerów i w związku z tym odpowiedzią na to jest moduł, który teraz zaprezentują panowie.
Mhm.
Wolałbym, wolałabym być zarządzana przez A I i odpowiemy na pytanie, co to znaczy być liderem, którego się nie da zastąpić przez A I i czy sztuczna inteligencja może być lepszym. A Paweł na pewno wykorzysta jeszcze ten czas, żeby powiedzieć, że przy okazji tego, że CoachWise ma już dwadzieścia lat, proponujemy zupełnie nowy program. Zapraszamy.
Tak, dzień dobry. Muszę powiedzieć, że się zasłuchałem w, w tym, co mówiłaś, Renata, z zaciekawieniem. Tutaj, tutaj próbuję też włączyć prezentację w międzyczasie. A także, o, chyba jest, dobrze. I co my tu mamy? Mamy, dobrze. No, to bezpieczeństwo psychologiczne to z jednej strony trudne, my, my, trudne rzeczy, prawda? Ale z drugiej strony, albo i z drugiej strony to są też te emocje takie pozytywne, prawda? Mobilizacja, energia, pasja, tego typu rzeczy. Ale faktycznie ten świat, no aktualnie można powiedzieć, że no dostarczy nam sporo takich okazji do tego, żeby się tam obawiać o różne rzeczy. Więc, więc faktycznie, dobra, jest. Pozwólcie, że najpierw przedstawimy się. Paweł Sobkowski i Michał, i Michał Łuczewski. I ja mam taką, to jest dla mnie ogromna przyjemność w ogóle dzisiaj tutaj występować. Asia mówiła, że dlatego, że łączymy dwa światy, łączymy świat biznesowy, praktyczny ze światem akademickim. Michał jest profesorem na Uniwersytecie Warszawskim, ale też wykładowcą na wielu międzynarodowych uczelniach zagranicznych, na przykład Mendoza Business School i Notre Dame i wielu innych.
I jest taką postacią, która studiowała przez ostatnie dwadzieścia lat przywództwo na różne sposoby, między innymi studiowała taką postać jak Karol Wojtyła od strony przywódczej, nie mówimy to o moralnym, jakimś religijnym wymiarze, ale właśnie od strony przywódczej, oraz studiował zjawisko solidarności od strony naukowej. Popełnił na ten temat książki. W ogóle jest ekspertem, prawdopodobnie najlepszym, największym ekspertem w tych, w tych dziedzinach, w tej dziedzinie w ogóle na świecie. Więc dzień dobry, Michał.
Dzień dobry, tak mnie przedstawiłeś <laughs> jako największego eksperta na świecie, to teraz muszę dowieść to wszystko. Dzięki bardzo.
No słuchaj, ja tylko powtarzam to, co usłyszałem. <laughs> Okej, a natomiast, natomiast tak, ten wątek dotyczący tego, że jest coraz większa grupa pracowników, którzy zastanawiając się nad zastosowaniem A I, myślą o tym, że woleliby być zarządzani przez, przez A I, to jest wątek, nie, który nie wymyśliliśmy w garażu sami, tylko jest to wątek, który się przejawia w różnych badaniach. I, i ta teza no, nie jest to clickbait po to, żeby tutaj zwabić, zwabić was czy nas, <laughs> ale naprawdę tak to się dzieje. Asia mówiła, czy Asiu mówiłaś o tym, że jaka jest w ogóle taka nasza tutaj, jaki jest tutaj nasz mandat do tego, żeby w ogóle na temat przywództwa się wypowiadać. I to faktycznie, o, mam nadzieję, że to będzie widać, tak. I to wynika z tego, że między innymi my prowadzimy od wielu lat różne przywódcze akademie, programy First Time dla liderów, menedżerów, ale też dla ludzi z poziomu executive. Badamy predyspozycje, kompetencje, rozwijamy style to w różnych wymiarach, jeśli chodzi o przywództwo, bo i przewodzenie ludziom, ale też przewodzenie operacjom, rynkowi, technologiom, bo to przywództwo ma wiele wymiarów, to jest dłuższy wątek. W każdym razie tak patrzymy na to przywództwo, ale też patrzymy na to z perspektywy coachingowej, bo tym się zajmujemy od ponad dwudziestu lat, to jest czterdzieści pięć osób w całej centralnej Europie, dosyć z jednej strony spersonalizowane, a z drugiej strony kompleksowe projekty. Ale, i to jest to, o czym Asia wspominała, jesteśmy tutaj, tutaj razem z Michałem, bo Michał jest założycielem Leeds School of Experiences, takiego międzynarodowego podmiotu, który między innymi realizuje program Oxford Leadership Experience. W tej edycji pod subtytułem Nawigowanie przez rewolucję A I-ową, stąd też jesteśmy bardzo w temacie. Na Uniwersytecie Oxfordu i we, we współpracy z profesorami z Oxfordu, z dwóch ośrodków, one się nazywają Saïd Business School, to jest jedyna szkoła biznesu na Oxfordzie, dwadzieścia lat doświadczeń, i Blavatnik School of Government, czyli szkoła, która rozwija przywództwo w instytucjach publicznych. No, długo by na ten temat mówić, na ten temat jeszcze do tego wrócimy na sam koniec, ale to jest jakby taka platforma, z której startujemy. No i teraz Co wiemy? Wiemy, że między innymi w badaniu Gartnera sprzed czterech lat, ale jednak pojawia się taki wątek, który się nazywa A I joins the team. Uwaga teraz, A I joins the team. To on nie wspiera ten, tego, naszej pracy, nie wspiera tego, co robimy, tylko, tylko po prostu jest równoprawnym członkiem. Pewnie znacie lub nie znacie, jest taki case, przypadek firmy Modena, zdaje się, ona się nazywa, gdzie H R wziął odpowiedzialność za wdrożenie i stosowanie A I, ponieważ potraktowano to w tej firmie jako jeden z, ze, ze strategicznych, intelektualnych, czyli intelligence zasobów organizacji i to H R zarządza wykorzystaniem A I. Ja myślę sobie, że to nie jest pierwszy, nie pierwszy i nie ostatni przypadek. Więc A I joins the team, to jest fakt. Jakby jak myślimy o tym, że kiedyś to, co to będzie, kiedy to się stanie, to to się już stało, ten czarny łabędź wylądował. Nawet w sposób nieświadomy korzystamy z A I praktycznie wszędzie, łącznie z tym, że w tej chwili moja kamera ma A I, mój komputer ma A I, prezentacja, którą przygotowywaliśmy, była robiona z A I-em i, i tak dalej, i tak dalej. I teraz skąd takie myślenie o tym, że wolę być zarządzany przez A I? To między innymi stąd, że A I Manager jest dostępny w każdej chwili i w każdym miejscu. Nie ma kalendarza, do którego się trzeba wbić, nie ma czasu, w którym jest dostępny. Menedżer A I jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę w każdej chwili. Tutaj po lewej stronie, może tego nie widać, to jest taki, taki totem reprezentujący, który ma twarze z czterech stron. No i on <laughs> reprezentuje właśnie takiego menedżera A I, który po prostu ma tyle twarzy, ile trzeba w każdej chwili. Można z nim zawsze porozmawiać, można zawsze, zawsze się go doradzić. On będzie między innymi będzie wpięty w dane. Dane na temat tego, jak nam idzie nasza praca, w na przykład w ostatnią rozmowę z klientem, którą nagrał system, jeżeli pracujemy na przykład na słuchawkach w call center, albo na temat tego, kiedy przychodzimy, kiedy wychodzimy z pracy. To ja wiem, że to może być trochę przerażające, ale takie dane ten A I-owy menedżer będzie posiadał i w związku z tym propozycje i cały dialog z nami będzie opierał o, o fakty, czyli będzie bardziej, bardziej racjonalny, nie będzie miał dobrego lub złego humoru, będzie po prostu oparty o dane i będzie również naszym partnerem w, w, we wspieraniu naszego rozwoju. Podpowiadanie, uczenie, będzie wytrwały, że tak powiem, będzie takim tutorem, mentorem, coachem być może nawet Czyli jeżeli będziemy mieć jakiś problem, którego nie będziemy umieli samodzielnie rozwiązać, to ten menedżer A I będzie, i teraz mówię celowo używam tego słowa, że będzie bardzo efektywnym partnerem we wspieraniu nas w rozwiązywaniu problemów i uczeniu się. I teraz mówię będzie, chociaż fakty są takie, że to się już dzieje. W Stanach Zjednoczonych w tej chwili, w tym roku odnotowany, odnotowywany jest taki trend redukcji, zwłaszcza w dużych, średnich organizacjach personelu o mniej więcej dziesięć do piętnastu procent i o tym się wprost nie mówi, ale jednym z głównych powodów tych redukcji jest wykorzystanie sztucznej inteligencji. I oczywiście to nie dotyczy tylko pracowników, to dotyczy również kadry menedżerskiej. Wynikające, to wynika z tego, że no, struktury się nam spłaszczają, ale również wynika to z tego, że część funkcji menedżerskich po prostu przejmowana jest, jest automatyzowana, tak to nazwijmy, czy robotyzowana wręcz. I teraz jakbyśmy się dobrze zastanowili, to jest taki punkt startowy do tej naszej prezentacji. Dlaczego wolałbym być zarządzany przez A I? Dlatego, że jest dostępność, B, jest większa przejrzystość, jest przewidywalność, jest coś, co mówiła Renata, to jest paradoks, ale jest pewne większe poczucie bezpieczeństwa. I uwaga teraz, to jest trudne, jak się myśli o technologii, że ona jest bardziej uczciwa i bezstronna. Nie jest, jak to się mówi ładnie z angielskiego, biased. Nie? I stąd y, y, pracownicy zadawani, którym zadaje się pytanie, czy woleliby, czy rozważają, czy chcieliby skorzystać, deklarują w rosnącej ilości, że owszem, y, taką opcję by rozważyli. Punkt startowy. No i teraz oczywiście dochodzimy do punktu, do, do tematu upskill and lead, czyli co to w praktyce oznacza dla nas, jako dla ludzi, którzy zarządzają, przewodzą. No i tutaj mamy po pierwsze wątek, ten nagłówek się nazywa A I łamane przez automation, łamane przez technology leadership. I tutaj widzimy, że mamy cztery takie, można powiedzieć, strategiczne opcje, tak? Michał, jakbyś mnie tutaj mógł wesprzeć, prawda? Opcja numer jeden to jest bycie zastąpionym, tak? Czyli to jest ten mechanizm, jakbyś mógł tutaj dodać swoją perspektywę.
Tak, ja, ja, ja powiem, cieszę, cieszę się, że się do mnie zwróciłeś, a nie do A I-a, <laughs> więc to już jest dużo, że jeszcze, jeszcze właśnie ze sobą pracujemy i współpracujemy. Ale jest to, jest, jest to bardzo ważne, że A I właściwie wprowadza taką rewolucję, taką rewolucję, nową rewolucję przemysłową do naszych miejsc pracy. Paweł, już mówiłeś o tym kontekście zwolnień, ale ta rewolucja idzie głębiej. To znaczy Ona może dotyczyć nie tylko innych, ale może dotyczyć nas, czyli my możemy zostać zastąpieni. Możemy pracować, tak jak teraz się pracuje pod A I-em w Amazonie, tam bardzo narzekają ostatnio programiści, że już właściwie nie są kreatywni, tylko sprawdzają to, co A I wypluwa. Ale i tutaj jest to miejsce, do którego chcemy zdążyć, to jest to miejsce optymizmu, to znaczy możemy pracować nad A I-em, to możemy pracować z użyciem A I i to jest takie technological leadership, które będzie wymagało coraz większych umiejętności, takie upscaling, a z drugiej strony to jest to, do tego, do czego też Państwa zapraszamy, żeby pracować z A I-em i tak, żeby A I był częścią naszej rzeczywistości. Ja właśnie ostatnio rozmawiałem z moim znajomym, który zakłada startup, który się zajmuje zaangażowaniem ludzi w pracę i się zapytałem go, czy A I tam będzie obecny. On powiedział, że to jest oczywiste. Oczywiście, że już ten A I tam będzie. Więc są, są cztery strategie, dwie nie za ciekawe, ale dwie myślę, że bardzo ciekawe i myślę, że, że, że właśnie z tych dwóch chcemy skorzystać i do tych dwóch chcemy też Państwa zapraszać. Mhm.
Nie, nie, idziemy dalej. To znaczy zostańmy tutaj. Co to znaczy praca pod A I? Słuchajcie, jest w naszym środowisku, tym H R-owym, jest takie pojęcie jak scarcity mentality i abundance mentality, mentality czyli takie, taka mentalność braków i, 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 i obfitości, prawda? I tutaj mamy podobnie, gdybyśmy mieli to tak archetypicznie nazwać, to praca pod A I-em to bycie podporządkowanym, tak? Tak to jest, A I się staje moim szefem, on mi dyktuje. Ja się staję trochę niewolnikiem tego A I. Tak, nomen omen, jednym z ciekawszych trendów, który w tej chwili już jest też zbadany, między innymi na Uniwersytecie Oxfordu, jest to, że jeżeli korzystamy intensywnie z A I do jakiejś funkcji, intensywnie, przez więcej niż trzydzieści dni, to nasza zdolność do samodzielnego wykonywania tego, o co prosimy A I, redukuje się bardzo znacznie. To znaczy, jak wracamy po tych trzydziestu dniach i próbujemy tą prezentację w PowerPoincie zrobić od nowa, czego nie robiliśmy przez miesiąc, bo zlecaliśmy to A I-owi, to zaczynamy, to nie jest tak, że wsiadamy na rower i nagle z niego spadamy, ale nie mamy tego komfortu. I, i idzie to nam z trudnością. Bardzo szybko się oduczamy. To jest tak jak z tymi smartfonami, które z, z, zastąpiły nam pamięć podręczną, no i w związku z tym większość z nas już nie pamięta numerów telefonów nawet do własnego domu, prawda? Ym, więc praca pod A I-em to jest troszeczkę bycie trochę niewolnikiem, tak? Tego, tego A I-a, a bycie nad A I-em to bycie przywódcą, <laughs> można powiedzieć slave and master, takim mistrzem te, tego, tego A I. I to są na poziomie takiej przywódczej, to są takie strategiczne decyzje, czy ja, czy ja ulegam jemu, czy ja mu dyktuję, czy ja, czy ja z nim współpracuję, nie? To, to, to o to chodziło, prawda, Michał?
Absolutnie tak. Czy, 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 czy współpracujemy i to też jest nie tylko ta współpraca, ale to też jest zatrudnianie, <clears throat> gdzie A I, tak jak już wspominałeś, będzie coraz bardziej istotny, ale na szczęście, na, na, na szczęście no, na tym się też nie kończy ta, ta taka współpraca z A I-em, bo ona też może służyć naszemu rozwojowi. I o tym też będziemy chcieli powiedzieć. Tutaj patrzę, patrzę też na, na to, co jest w czacie. A I może nam pomóc do tego, i tutaj zacytuję Piotra Seredyńskiego, żeby lider był silny mentalnie, pewny siebie, mieć poczucie, miał poczucie własnej wartości i był spełniony, ale nie zastąpi go w tym nigdy. I, i, i to, co chcemy też Państwu powiedzieć razem z Pawłem, to to, że w tym nowym świecie, który nadchodzi, to albo możemy mieć rolę lidera, albo rolę menedżera, ale te role mogą nam być szybko zabrane. Albo możemy być liderami, którzy mają tożsamość lidera.
Tak.
I ta tożsamość, ta tożsamość lidera, głębsza tożsamość jest, jest tym, co, co chcemy kształtować, to znaczy przejście od roli do tożsamości.
No właśnie, bo jednym z problemów jest to, że jeżeli jesteśmy tylko menedżerami, taką mamy tezę, nie? Że jeżeli jesteśmy tylko menedżerami, czyli zarządzamy, bądź nasze przywództwo dotyczy wyłącznie naszej roli, czyli tytułu, innymi słowy, to A I nas zastąpi. Prędzej czy później nas zastąpi. I rozwiązaniem jest to, żeby budować i wzmacniać swoją tożsamość. Nie odgrywać, tylko być i tą tożsamość swoją posiadać, co wymaga energii, wymaga odwagi, <laughs> wymaga siły, tego, co się ładnie nazywa mental toughness, takiej, takiej, takiej siły mentalnej, intelektualnej, ale też emocjonalnej, żeby to po prostu dźwignąć.
Rezyliencji, prawda? Tej odporności, też o tym jeszcze powiemy w kolejnym slajdzie, ale też odporności na ten świat, który przychodzi, której, no, którą tylko sami możemy w sobie odnaleźć i zbudować.
Tak. Więc, więc dla części, tak praktycznie patrząc na to, dla części z, z, z nas, którzy pełnią rolę przywódczą, menedżerską, bądź ewentualnie tych, za których rozwój odpowiadamy, to to, jest, to, to stoi u drzwi. Michał, powiedziałeś, że coraz częściej A I rekrutuje, czy, czy będzie rekrutował, powiedziałeś to w szybie przy, przy, jakby, jakby w kontekście przyszłości, ale to się już dzieje, dlatego że większość systemów A T S-owych wykorzystuje A I, a te systemy A T S-owe odrzucają i przyjmują kandydatów, prze-, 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 przesyłają ich dalej. W związku z tym z wszystkim dobrym i złym z tego, co z tego wynika, no nie? No dobrze, w związku z tym
To tylko wejdę ci w słowo, bo to rzeczywiście tak jest, ale ponadto ludzie wolą być już zatrudniani przez A I, jak, jak pokazuje raport Oracle, ale na szczęście jeszcze, nie wiem czy na szczęście, czy nieszczęście, nie chcą być zwalniani przez A I, więc, więc bo A I, A I wiadomo nie ma i nigdy nie będzie miał takiej empatii, więc nie wiem, czy się z tego cieszyć, czy nie, że zwalniać, no to będziemy my ludzie.
hmm. Hmm.
Chodzi tylko mi o to, do, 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 bardzo Ci dziękuję za to, co dodałeś. Ja, ja tylko zwracam uwagę na, na, na naszą narrację, żeby nie myśleć o tym, że to będzie. Znaczy tak, to się nasili, ale to już jest.
Tak.
Nie? To jest trochę jak z tym kowidem. Pamiętam, w naszej branży zawsze było tak, że czekamy, aż będzie można wrócić do sal szkoleniowych. To była taka jakby dominująca narracja, no nie? No nie czekamy, bo się nie doczekamy. Znaczy wróciliśmy do sal szkoleniowych i Bogu dzięki, ale część znaczy, tak jak dzisiaj tutaj mamy spotkanie, jest nas tu kilkaset osób, jakby no nie wrócimy w tym do, do, do sal szkoleniowych z, z tym, co tutaj się dzieje. Po prostu to już, to, to, jak to mówią, ładnie się mówi, to se ne vrati. Dwa kierunki w upskillingu menedżera. Główna teza jest taka, że menedżerstwo coraz częściej jest automatyzowane, a przywództwo niezautomatyzowane, bo się go nie da zautomatyzować. I tu dwa kierunki. Jeden to jest, i teraz uwaga, my w H R-ze mamy takie pojęcie jak Excel Manager, prawda? Taki menedżer, który dostaje dane i z biurka, patrząc w dane, podejmuje decyzje, nie nawiązuje za bardzo relacji, nie za bardzo buduje zaangażowanie, nie za bardzo jest taki komunikatywny, nie za bardzo ma otwarte drzwi w sensie fizycznym i też mentalnym. I, i dla tego typu profilu ludzi być może opcją będzie opcja lewa, to jest ciekawe, że ona akurat jest lewa, tak jak lewa półkula, <laughs> prawda? Przewodzenie technologii, wymyślanie, analiza danych, wymyślanie nowych usług z, z wykorzystaniem technologii, nowych produktów, nowych procesów, bardziej takie pójście w stronę intelektualną, ale znowu w przywódczym sensie, bo zarządczo to będzie robione inaczej. Albo przewodzenie kompleksowości. Michał, jakbyś tutaj mógł ten wątek rozwinąć.
Tak, ten, ten, ten wątek był w ogóle obecny w, w tych bardzo takich pogłębionych prezentacjach. Chodzi o to, że menedżerowie, i też się od nich wymaga często tego, że trzeba zdecydować tak albo tak. A I w tym też jest bardzo dobre takie myślenie albo i. Ale niech Państwo zauważą, że właściwie większość tych rozważań, które były wcześniej, to były rozważania dotyczące tego, jak połączyć ogień i wodę. I to jest właśnie, to jest poziom tożsamości, czyli w jaki sposób budować bezpieczeństwo, ale z drugiej strony jak wyznaczać cele. Jak być efektywnym, ale też pojawiło się słowo miłość, prawda? Jak mimo wszystko też mieć w sobie jakąś miłość do innych. I ta kompleksowość zawsze z nami zostanie, ta kompleksowość będzie jeszcze nawet zwiększona przez A I. Będziemy mieli taką kwestię właśnie, jak współpracować z A I-em, a jednocześnie jak współpracować z ludźmi, jak skorzystać najwięcej z A I, a jak skorzystać ze współpracy z ludźmi. Więc to przewodzenie kompleksowości to jest, będzie czymś takim, co będzie wymagane od coraz większej ilości menedżerów, i będzie powodowało, że oni też będą przechodzili na wyższy poziom i stawania się liderami, którzy mówią nie tylko to albo to, ale zastanawiali się i i. I myślę, że jest teraz ten, to, to, to miejsce na, na ostatni slajd, Pawle. No bo właśnie, bo co, co, co to oznacza? To, czego nam A I nie weźmie? I tak, widzę, że właśnie, że, że, że nawet właśnie ta empatia jest, no tutaj Katarzyna pisze, że ta empatia jest nam zabierana przez A I. osiemdziesiąt dwa procent pracowników woli w ogóle rozmawiać o swoich stresach z A I-em niż ze swoim szefem, szefem czy szefową. Więc jasne, że to będzie nam zabierane, ale to raczej powinno wieść nas do tego, żebyśmy my byli lepsi, a nie, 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 nie żebyśmy my byli gorsi niż A I. Więc A I będzie dla nas stanowił taką ciekawą według mnie propozycję nie do odrzucenia własnego rozwoju. Ten rozwój będzie wymuszony. I kończąc to, chcemy Państwu powiedzieć, że, że te, te szkolenia, które będziemy proponowali w Oksfordzie i też będziemy je jeszcze jutro dla, dla tych, którzy z Państwa będą chcieli o nich usłyszeć, też będziemy o nich opowiadali. To jest to, po pierwsze to, że A I nas nie zastąpi w naszych marzeniach, w takim wielkiej wizji, wizji, która może pociągnąć nasze serce, może pociągnąć naszych pracowników. Nie zastąpi nas też w tym, a nawet będzie nam czasami przeszkadzała, żeby wejść w głąb siebie, żeby mieć flow, żeby mieć taki deep work, jak się, jak się, jak się to mówi, i też nas nie zastąpi w rezyliencji. I tych rzeczy, takiej pracy nad sobą chcemy, chcemy w Oksfordzie uczyć. Po drugie, ważny jest ten aspekt, aspekt zespołowy. A I nas nie zastąpi w przemawianiu publicznym, tak jak ja teraz. Mogę mieć awatara, ale, ale to ja chcę do Państwa mówić, nawet z pewnymi niedoskonałościami. A I nas też nie zastąpi w kompetencjach grupowych, czyli wchodzenia w stan flow i w, w kreatywności. On może być bardzo przydatny do tego, żeby ten proces rozpocząć, ale utrzymanie takiego stanu nigdy nie będzie przez A I, a przynajmniej w, przez kolejne lata zastąp-, nas tutaj A I nie zastąpi. No i na samym końcu jest coś, co zawsze będzie wykraczało poza A I, czyli znajdowanie sensu w tym wszystkim, projektowanie sens-, sensu, znajdowanie tego sensu. No i Oxford też jest trochę, a tak naprawdę przede wszystkim o poszukiwaniu tego sensu. Po co to wszystko robimy, jaki to ma głębszy sens, bo właśnie ten sens ludzi będzie zapalał do pracy albo będzie ich demotywował. Antykruchość absolutnie, absolutnie tak. Nicolas Taleb, Anti-Fragility, bardzo dobrze. Mhm.
<laughs> No to tak kilka dosłownie inspiracji i przemyśleń i Michał odwoływał się do takiego, do, do Oksfordu, czyli do programu, który, który nazywamy Oxford Leadership Experience. To jest pierwsza połowa lipca, szóstego do dwunastego lipca.
W Polsce, znaczy uczestnicy praktycznie z całego świata, od Japonii do Stanów Zjednoczonych, ale również uczestnicy z Polscy, z Polski. I faktycznie jutro o piętnastej i w czwartek o dziewiątej będziemy mieli Discovery Sessions dla wszystkich zainteresowanych, gdzie będzie więcej informacji na temat, na temat tego, co to jest za program, kim są wykładowcy. No i tak z, z, od samego jakby do tego tutaj faktycznie jest tak, że wątek, który nazwaliśmy, czyli trend, który nazywamy A I Leadership, czyli A I Leadership polegający na tym, że my jako liderzy ustawiamy się w stosunku do, do tej technologii, do tej całej rewolucji sami i ustawiamy również się, adaptujemy się, upskillujemy się, a może nawet reskillujemy się jako liderzy, to to jest dzisiejszy taki począteczek, a więcej bardzo, bardzo wkrótce, bo już w czerwcu planujemy dwa spotkania merytoryczne na ten temat w drugiej, w drugiej połowie czerwca, ale o tym więcej poprzez newslettery i inne kanały. Także ja dziękuję jeszcze raz, oddaję głos do studia.